Witaj! Chcę Cię dziś zachęcić do rozmowy z Bogiem, do bardzo osobistej i głębokiej rozmowy z Bogiem. Nie ma co się wstydzić, walić prosto do Boga, prosto z mostu, co nam leży na sercu. To jest najlepsza metoda. I chcę przy okazji opowiedzieć, co mi się wydarzyło, opowiedzieć pewną historię i jednocześnie opowiedzieć, jaka jest różnica między magią a modlitwą. Jak ogromna może być moc modlitwy i bezpośredniego, szczerego kontaktu z Bogiem, szczególnie w takich sprawach, które dotyczą tego, co dla nas najbardziej osobiste, jak naszego powołania, jak zrozumienie tego, do czego powołuje nas Bóg. A czy to wszystko jedno, czy to jest powołanie religijne, zakonne, czy to jest powołanie do rodziny. Wielu z nas, którzy myślą, że mają powołanie do życia w rodzinie, marzy o tym, żeby spotkać właściwą osobę, a czasami nie jest tak łatwo znaleźć tak szybko, ale jeszcze do tego w dzisiejszych czasach rodzina, rodzice nas poganiają i chcą jak najszybciej wygonić nas z domu i żebyśmy znaleźli tą właściwą osobę. Ale jak nie możemy znaleźć, to co się dzieje? Czasami może przyjść dla młodej osoby pokusa skorzystania z praktyk magicznych. A magia może działać, ale jak działa? Tak opowiem Wam pewną historię. Któregoś razu, jak byłam młoda, myślałam o tym, że chciałabym znaleźć tą właściwą osobę i ktoś z moich znajomych, a z kręgów, w których się obracałam, powiedział, że zna taką metodę, taką praktykę, taki rytuał, który może w tym pomóc. I ja z ciekawości w jakimś sensie postanowiłam spróbować. I w tym rytuale, w tym trzeba było sobie wyobrazić tą osobę. Ja nie powiem szczegółów tego rytuału, ponieważ nie chcę go nikomu polecać, Ale częścią tego było wyobrażenie sobie tej osoby. Więc ja oczywiście powiedziałam, że ja bym chciała znaleźć kogoś, z kim mogłabym mieć ślub kościelny, kto nie ma żadnych przeszkód do ślubu kościelnego. No też byłoby fajnie, gdyby to był taki blondyn z kręconymi długimi włosami, z niebieskimi oczami, wyglądający właśnie tak delikatnie. I gdyby miał jakiś fajny, czerwony samochód, którym by mnie zabrał. I od tego wyobrażenia zaczęłam. I okazało się, że dość szybko to wszystko bardzo dokładnie się spełniło. Poszłam na przyjęcie, na które mnie ktoś zaprosił i tam nagle podchodzi do mnie taki właśnie dokładnie mężczyzna. Ma piękne, długie blond, kręcone włosy, niebieskie oczy, delikatną twarz. Wyglądał po prostu jak anioł. Ja zamarłam, bo to był dokładnie, to było piękniejsze niż moje sny. I rozmawialiśmy, był bardzo zainteresowany kontaktem ze mną, rozmawialiśmy przez prawie całe przyjęcie, ale ponieważ ja lubię wcześniej wracać do domu, powiedziałam, ja muszę już wracać. I on wtedy mi zaproponował, że może mnie odwieźć do domu. I wychodzimy przed dom, w którym było przyjęcie, i a tu stoi jego czerwony samochód, dokładnie taki, jaki sobie wyobraziłam. Ale potem, co się potem okazało? Tak, wszystko się zgadzało. Ten mężczyzna był wolny, miał wszystkie cechy, które chciałabym, żeby miał fizyczne i również psychiczne. Już nie będę wchodziła w szczegóły, to nie jest takie ważne. Miał możliwość wzięcia ślubu kościelnego, ale cóż, jak się kogoś wyobraża, jeśli o czymś się myśli, to nigdy nie można przewidzieć wszystkiego. Okazało się, że ten mężczyzna nie tylko był już z kimś związany, ale chociaż nie miał ślubu, ale miał również już kilkoro dzieci z różnymi kobietami.
Jak widzicie, trudno pomyśleć o wszystkim. To, co powiesz w magii i sobie zażyczysz, zgadza się. Ale czy to jest na pewno to, o co tobie chodziło? Poza tym powstała bardzo trudna sytuacja, ponieważ ta osoba, z którą był związany ten mężczyzna, bardzo cierpiała. Ja nie wiedziałam na początku, spotykałam się z nim przez jakiś czas i w ogóle ja nie miałam pojęcia o tym, że ktoś cierpi z tego powodu, także bardzo przepraszam, w ogóle tego nie chciałam. I było mi bardzo przykro, że ktoś z tego powodu cierpiał. I ktoś mnie nienawidził nawet z tego powodu, a ja byłam zupełnie, zupełnie nieświadoma tego i gdybym wiedziała, nigdy bym tego nie zrobiła. Także jak widzisz, najsilniejsza nawet magia, która działa, wcale nie jest taka doskonała. Ale ja po tym przestraszyłam się tym wszystkim, co się stało i postanowiłam zamiast tego po prostu zaufać Bogu, pomodlić i powiedzieć tak: och Boże, przepraszam, że zapomniałam o Tobie. Proszę bardzo, teraz Ty działaj. To, co ja myślę, nie jest ważne. Natomiast ważna jest Twoja wola, którą chcę się kierować, bo Ty wiesz najlepiej, co jest dobre w moim życiu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, jaka osoba będzie dla mnie dobra. I Ty wiesz o tej osobie rzeczy, które mnie mogą nie przyjść zupełnie do głowy. I tak się pomodliłam. Byłam sama przez jakiś czas, wcale się nie przejmowałam, ufałam Bogu i czekałam, co będzie dalej. I dość szybko, dość szybko pojawił się nagle jakiś mężczyzna. I to był właśnie ten właściwy mężczyzna, który powinien zostać moim mężem. I to był piękny mężczyzna, który przyjechał z Kanady i zabrał mnie do Kanady, gdzie jestem teraz. I to był właśnie ten właściwy człowiek.
A teraz inny przykład. Zastanawiania się nad powołaniem. Tak, od tej pory wiem, że trzeba prosić Boga i nie proszę Boga o rzeczy, które są po prostu moimi zachciankami, czy ja czuję, że powinnam coś mieć. Proszę zawsze o to, żeby Bóg pomógł mi zrozumieć, jaka jest Jego wola wobec mnie, jakie jest moje powołanie. Kiedy zastanawiałam się, czy mam zacząć robić filmy na YouTube. I nie wiedziałam, jak mam zacząć, czy mam robić po angielsku, czy po polsku. To był jeszcze jeden dylemat. I w ogóle nie wiedziałam, czy mam zacząć. No, mój angielski nie jest idealny, ale wszyscy znowu robią po angielsku, nawet jeśli to nie jest pierwszy język, dlatego, bo więcej osób może słuchać i zrozumieć. Więc tak zastanawiałam się nad tym, co dalej, co powinnam robić i znów pomodliłam się do Boga i powiedziałam tak, no tak, Boże, jeśli Ty chcesz, żebym robiła filmy na YouTube, to przyślij mi kamerzystę. Bo sama jakoś na początku nie miałam wystarczająco odwagi, żeby się za to zabrać. I co się okazało? Pojawił się kamerzysta. Ale ja sobie wyobrażałam, że ten kamerzysta to będzie ktoś, kto będzie chodził za mną z kamerą i będzie robił filmy razem ze mną cały czas. Będzie mi pomagał, poprawiał mnie, ustawiał i będę bardziej pewna, że wszystko jest dobrze. To było moje wyobrażenie, ale wola Boga była inna, bo ten kamerzysta to jest emerytowany kamerzysta z telewizji polskiej, który powiedział: ja już nie chcę robić <laughs> żadnych filmów, ja to robiłem całe życie, ale ja mogę cię nauczyć. I pojawił się ktoś, pojawił się nauczyciel dla mnie, pojawił się ktoś, kto ogląda moje filmy i kto daje mi rady na później. I to są takie dwa przykłady świadectwa, jak warto jest rozmawiać z Bogiem i otworzyć się na to, co Bóg ma dla nas, jakie plany, w jaki sposób możemy służyć Bogu i ludziom, w jaki sposób możemy być pomocnikami Boga w Jego planach na ziemi. Jak to zrobić najlepiej, nie popełniając błędu.
Także jak widzisz, żadna magia nie jest potrzebna. Wystarczy parę słów do Boga i Bóg natychmiast odpowiada. Życzę Ci miłego kontaktu z Bogiem i rozumienia tego, jak Bóg odpowiada na Twoje pytania, jak do Ciebie mówi. Pa!